Przedstawicieli Sejmu i Senatu Rzeczypospolitej Polskiej. Witam przedstawicieli Rządu Rzeczypospolitej Polskiej. Witam szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, pana ministra Jana Józefa Kasprzyka. Witam przedstawicieli Ministerstwa Obrony Narodowej. Witam przedstawicieli Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Witam przedstawicieli Instytutu Pamięci Narodowej. Witam przedstawicieli Miasta Stołecznego Warszawy i Dzielnicy Ochota. Witam przewodniczącego Rady Dzielnicy Ochota Miasta Stołecznego Warszawy, pana Krzysztofa Wojciechowskiego. Witam burmistrza Dzielnicy Ochota Miasta Stołecznego Warszawy, panią Dorotę Stegienkę. Witam zastępcę burmistrza Dzielnicy Ochota Miasta Stołecznego Warszawy, pana Grzegorza Wysockiego. Witam zastępcę Dzielnicy Ochota Miasta Stołecznego Warszawy, pana Sławomira Umińskiego. Witam radnych Dzielnicy Ochota. Witam przedstawicieli Archiwum Akt Nowych. Witam przedstawicieli partii politycznych. Witam przedstawicieli Polskiej Fundacji Narodowej. Witam pana Michała Górasa, członka zarządu Polskiej Fundacji Narodowej. Witam pana Cezarego Andrzeja Jurkiewicza, członka zarządu Polskiej Fundacji Narodowej. Witam przedstawicieli opiekunów miejsc pamięci. Witam pana Rafała Roskowińskiego, autora projektu muralu zwycięskiego. Witam delegację młodzieży szkolnej wraz z kadrą pedagogiczną. Witam wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Proszę teraz o zabranie głosu burmistrza dzielnicy Ochota Miasta Stołecznego Warszawy, panią Dorotę Stegienkę.
Szanowni Państwo, drodzy kombatanci, wszyscy zgromadzeni goście. Bardzo się cieszę, że właśnie dzisiaj, symbolicznie w rocznicę sto dziewięćdziesiątą drugą wybuchu Powstania Listopadowego odsłaniamy ten mural. Mural, który miał swoją historię, ale finalnie udało nam się w porozumieniu z partnerami, z Polską Fundacją Narodową i z Urzędem do Spraw Kombatantów, którego tutaj pan, którą repreze-, którego reprezentuje pan minister Jan Józef Kasprzyk, doprowadzić do finału tej, tej, tej naszej, tego naszego malowidła. Bardzo się cieszę. Jest to symbolicznie właśnie dzisiaj. Tak jak wielokrotnie powtarzaliśmy, zawiązaliśmy chyba bardzo szeroką ko-, koalicję na to, żeby upamiętnić Redutę, upamiętnić wszystko to, co tutaj się działo i konsekwentnie o tą pamięć, o zachowanie tego miejsca będziemy walczyć. Bardzo Państwu dziękuję, że dzisiaj z nami jesteście i za chwilę pewnie nastąpi odsłonięcie muralu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo pani burmistrz dzielnicy Ochota Dorocie Stegience. Proszę teraz o zabranie głosu szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, pana ministra Jana Józefa Kasprzyka.
Czcigodni weterani walk o niepodległość Rzeczpospolitej, szanowna pani burmistrz, panowie burmistrzowie, panie przewodniczący, szanowni przedstawiciele Ministerstwa Obrony Narodowej, na czele z szefem gabinetu pana ministra, drodzy członkowie zarządu Polskiej Fundacji Narodowej, szanowni państwo radni, szanowne panie, szanowni panowie. Stajemy dzisiaj pod taką współczesną formą upamiętnienia czynu zbrojnego Polaków sprzed stu dziewięćdziesięciu dwóch lat. Tutaj niedaleko, szóstego września tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku stoczyła, stoczona została bitwa w obronie Warszawy. Bitwa, jaką powstańcy listopadowi stoczyli z nawałą moskiewską, która chciała stłamsić dumne dążenia narodu polskiego do wolności. Przez wiele lat to miejsce było zapomniane. Przez wiele lat staraniem społeczników, których też bardzo serdecznie i gorąco pozdrawiam, jest wśród nas pan Artur Nadolski, który dba o to, aby miejsce to święte, uświęcone krwią żołnierzy Rzeczypospolitej przetrwało. Otóż to miejsce woła do nas, iż nie ma rzeczy cenniejszej niż wolność. Nie ma rzeczy cenniejszej niż niepodległość. Że w imię wolności Polacy są w stanie dokonać rzeczy wielkich i poświęcić wszystko. Tak czynili ci, którzy w noc listopadową sto dziewięćdziesiąt dwa lata temu ruszyli w bój o honor, godność i wolność Rzeczpospolitej. Tak czynili ich następcy, których mamy wśród nas, czyli ci, którzy w latach ostatniej wojny walczyli o wolność, honor i godność Rzeczypospolitej. I tak czynią również i współczesne siły zbrojne Rzeczpospolitej. Starają się, aby Polska miała swoje należne miejsce w gronie państw europejskich, aby zawsze była wolna, suwerenna i dumna. I dlatego też na tym muralu, jak państwo widzą, są nie tylko bohaterowie sprzed stu dziewięćdziesięciu dwóch lat. Na tym muralu uwiecznieni są również współcześni obrońcy granic. Bo historia narodu, każdego narodu, ale narodu polskiego zwłaszcza, to przeszłość, współczesność i przyszłość. Naród ma swoją historię, ma swoją teraźniejszość i ma swoje marzenia. W przypadku narodu polskiego tym marzeniem jest zawsze i będzie zawsze niepodległa Polska.
Tak było w tysiącletnim trwaniu naszej ojczyzny, kiedy w czasach pierwszej Rzeczpospolitej wykuwaliśmy sobie należne nam miejsce w Europie. Tak było w czasie zmagań o wolność, tak jak w Powstaniu Listopadowym, gdy staraliśmy się przywrócić Polskę do grona państw suwerennych. Tak było w latach ostatniej wojny drugiej światowej, gdzie pełni poświęcenia na wszystkich frontach wojny walczyliśmy o to, co najcenniejsze. Tak jest teraz i tak będzie w przyszłości. Bo gen wolności, umiłowanie wolności to jest to, co charakteryzuje Polskę i Polaków, dumnych obywateli Rzeczypospolitej. Cieszę się, że dzisiaj rocznicę wybuchu Powstania Listopadowego możemy upamiętnić tym muralem, który na rondzie zesłańców syberyjskich będzie przypominał, iż tuż za nim mieści się przesiąknięte krwią żołnierzy polskich miejsce walki o wolność, reduta Ordona, walcząca dzielnie o to, co najcenniejsze. Chwała bohaterom sprzed lat, chwała bohaterom obecnym wśród nas, chwała Wojsku Polskiemu, które dziedziczy tradycję tych, których dziś upamiętniamy.
Dziękuję bardzo panu ministrowi Janowi Józefowi Kasprzykowi. Proszę Państwa, nastąpi teraz symboliczne odsłonięcie muralu upamiętniającego obronę Reduty Ordona. O odsłonięcie muralu proszę szefa Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych pana ministra Jana Józefa Kasprzyka, przewodniczącego Rady Dzielnicy Ochota pana Krzysztofa Wojciechowskiego, burmistrza Dzielnicy Ochota panią Dorotę Stegienkę, zastępcę burmistrza Dzielnicy Ochota pana Grzegorza Wysockiego, zastępcę burmistrza Dzielnicy Ochota pana Sławomira Umińskiego, członka Zarządu Polskiej Fundacji Narodowej pana Michała Górasa, członka Zarządu Polskiej Fundacji Narodowej pana Cezarego Andrzeja Jurkiewicza. Proszę teraz Państwa o przejście pod mural celem dokonania jego odsłonięcia.
Dzień dobry, dziękuję za przyjście.
Do środka, nie, nie, nie.
Nie, tutaj co robimy?
Ale ja
Na trzy, cztery czy jak?
Czerwonej?
O.
Dobra.
Tak? Ja niedoświadczony, co?
Trzymamy swoje po lewej, tak?
I spójrzmy też w obiektyw.
Trzymamy swoje po lewej i tniemy, tak? Zaczynamy.
Cheese! I co, tniemy? Nie, u, u mnie te nożyczki nie działają.
No to brawo.
Brawo, dziękujemy.
Dla tych, dzięki którym to powstało.
Dziękuję bardzo Państwu. A ja w międzyczasie pozwolę sobie przypomnieć, że fundatorami muralu są Urząd Dzielnicy Ochota Miasta Stołecznego Warszawy, Urząd do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, Polska Fundacja Narodowa.
Co zostawię dla potomków. To jest rodzina, tak. Tak samo jak Wysocki. Od Adama i Ewy.
Będziemy wracać, bo będzie odprowadzenie pocztów.
Myślę, że z niedopatrzenia.
Proszę teraz o odprowadzenie pocztów sztandarowych. Poczty sztandarowe odprowadzić. Szanowni Państwo, na zakończenie naszej uroczystości chciałabym zaprosić wszystkich Państwa do wspólnego przejścia pod znajdujący się tuż obok pomnik Reduta Ordona, którym, której to poświęcony jest odsłonięty przed chwilą mural, celem wspólnego złożenia symbolicznej wiązanki kwiatów. Zapraszam teraz Państwa wszystkich do wspólnego przejścia pod pomnik. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo Państwu wszystkim za przybycie. Dziękuję i do zobaczenia.
Pierwszy krok zrobiony, tak?
To ja wiem, że pan
Nie będziemy czekać do następnego.
Dużo lepiej.
Czekam na nią.
Oczywiście, już.
Stoję koło pani. To się wybierze. Pan pułkownik będzie miał trzy do wyboru.
Ci zapłać.
Kierunek.